Boże, Ty nagradzasz sprawiedliwych, a pokutującym grzesznikom udzielasz przebaczenia. Wysłuchaj nasze błagania i udziel nam odpuszczenia grzechów, które wyznajemy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, bardzo serdecznie Was witam, pozdrawiam Was w środę, czwartego tygodnia już Wielkiego Postu. To jest też dzień, kiedy ja dzisiaj kończę rekolekcję w parafii Serca Matki Bożej, Serca Najświętszej Marii Panny w Gryfinie. Więc jeżeli oglądasz ten odcinek, to spotkanie nasze ze Słowem Bożym, to będę też Tobie wdzięczny za krótką też modlitwę, chociaż krótką modlitwę w intencji parafii, przede wszystkim o owoce tych rekolekcji. Kochani, ten kolejny dzień daje nam też kolejną dawkę dobrego, bardzo porządnego słowa, taką dobrą strawę. Dobrą strawę na nasze serce. Najpierw pierwsze czytanie i ta obietnica dana nam przez Pana Boga, przez proroka Izajasza. Kiedy Pan Bóg mówi, kiedy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham Cię i przyjdę Ci z pomocą. A czasem łaski jest zawsze dzisiaj, teraz. To, co mówi dzisiaj Jezus, to, co mówi Jezus w Ewangelii, dzisiaj jest czas łaski. Więc Pan Bóg chce dzisiaj przychodzić do każdego z nas w Wielkim Poście. To jest tak, jak w Adwencie czekamy na Boże Narodzenie, że coś się zmieni dopiero i często jesteśmy zrozpaczeni, że się nic nie zmienia. To często wiemy, że w Wielkim Poście przygotowujemy się na uroczyste Triduum Paschalne, szczególnie na tą noc paschalną, na liturgię Wigilii Paschalnej. Ale to czekanie powinno być naznaczone już, że to teraz Pan Bóg zacznie działać. Wtedy będzie oczywiście kulminacja łaski, ale łaska już teraz. To są najważniejsze już w tym momencie, kiedy spotykam się ze Słowem Bożym, kiedy spotykam się z Panem Bogiem, to dopiero, to nie dopiero, tylko to już teraz w tym momencie działa, nie? I Pan Bóg mówi, że ci, którzy będą, kiedy będą, że ci, którzy będą otwarci na tą łaskę, tak? To daje taki piękny obraz, że będą się paśli na wszystkich swych drogach. Na bezdrzewnym wzgórzu będzie ich pastwisko, nie? Czyli tam, gdzie jest coś niemożliwego, tam będą karmili się, nie? I to jest dla mnie też taki dzisiaj obraz, kiedy o tym myślałem, tego, że czasem szukamy jakiegoś innego miejsca, na zasadzie wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Więc myślę, że tu mi jest źle, to będę szukał czegoś nowego. Pan Bóg mówi na bezdrzewnym wzgórzu, czyli tam, gdzie jesteś, tam, gdzie mieszkasz. Pan Bóg będzie czynił cuda. Nie szukaj cudów, czy tu cudactw, nie cudactw, tylko cudów, czyli łask Pana Boga gdzieś indziej za płotem, nie? Tylko szukaj w swoim życiu, bo Pan Bóg do ciebie przychodzi. Te piękne obietnice, że już kiedy będzie łaska Pana Boga z nami, to nie będę ani łaknąć, ani pragnąć, więc nie będę chodził głodny. Bo my w życiu przypominamy taki głód, ciągle czegoś potrzebujemy, ten głód zaspokajamy, głód miłości jakimiś przelotnymi relacjami, jakiś głód tego, żeby być kimś ważnym, albo żeby być zaakceptowanym. Jestem w stanie wszystko zrobić, się sprzedać czasem nawet. I Pan Bóg mówi, kiedy ja przychodzę do ciebie, to niczego więcej nie będziesz potrzebował. I będą wszyscy przychodzić z północy, z południa, pogubieni, oddaleni, przekreśleni. Czyli to, co też w twoim sercu pogubione, oddalone, to wszystko będzie całością, będzie jednością. Piękna obietnica, która kończy się słowami, że chociaż mówię, Pan o mnie zapomniał, Pan mnie opuścił, to Pan Bóg mówi, czyż może zapomnieć niewiasta o swym niemowlęciu ta, która kocha syna swego łona? A gdyby nawet ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Zawsze mnie te słowa bardzo mocno poruszają. Wiemy, że nie ma takiej matki, która by zapomniała o swoim synu. No jasne, mamy takie przypadki czasem dzisiaj w historii, kiedy gdzieś tam dzieci są wyrzucane. Ale w takim normalnym przypadku nie ma takiej sytuacji. Nie? Pomyśl sobie, czy by twoja mama cię zostawiła. Jeżeli ty jesteś mamą, czy byś zostawiła swoje dziecko gdziekolwiek na pastwę losu. A nawet gdyby się tak zdarzyło, to jest bardzo, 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 bardzo rzadko. Pan Bóg mówi, ja o tobie nie zapomnę. Pan Bóg, który nas kocha, bo daje obietnicę poprzez pamięć. On o mnie pamięta. Pan Bóg mówi, nigdy o tobie nie zapomnę. Nie? A pamięć jest pewną tożsamością. Nie? Pamiętam, jak gdzieś na początku seminarium ktoś nam podawał taką definicję miłości, że kochać. Już nie pamiętam, kto to powiedział. Jakiś filozof taki francuski. Mam totalną dziurę w głowie. Ale powiedział, kochać to powiedzieć komuś, ty nigdy nie umrzesz. Pan Bóg, który mówi, nigdy o tobie nie zapomnę, to tak naprawdę mówi do mnie, kocham cię. Mówi, nigdy nie umrzesz, bo ta pamięć to oznacza. Bo śmierć fizyczna nie jest końcem, nie? To jest przejście do Ojca, to przejście do Ojca. I to przeświadczenie też ma mocno Jezus w swojej działalności. Dzisiaj zaczynamy czytać w Kościele też bardzo trudnym taki fragment Ewangelii Janowej, kiedy Jezus zaczyna rozmawiać z faryzeuszami, prowadzi wielkie dysputy, ale to zaczyna mówić, nic nie działam, nic, to co robię w moim życiu, to nie robię z siebie, to nie jestem ja. Znaczy, to nie wchodzi z jakiejś mojej supermocy, ale to wszystko czynię ze względu na Ojca i z Niego to wszystko jest. Nie? To wszystko się z Niego dzieje. On ożywia umarłych, ocala, wskrzesza. On ma taką łaskę. Nic bez Niego się na tym świecie nie dzieje. I Pan Bóg będzie, kiedy Jezus mówi, że przychodzi taka godzina, kiedy to umarli będą słyszeć słowa Syna Bożego. Umarli. Ci, którzy nie żyją, nie? Ci, którzy po prostu doświadczyli śmierci, leżą sobie w tych swoich trumienkach lub jakichś tam urnach skremowani. Nie tylko tak sposób, co ja mówię, taki fizyczny, ale też taki duchowy. Czasem już leżę w trumnie, za życia mogę leżeć w trumnie, mogę ładnie być otoczony kwiatuszkami, poduszkami i być obumarłym, czy umarłym duchowo.
To Jezus mówi, przyjdzie taki moment i to jest ta godzina teraz, że Jezus wypowiada do ciebie słowo, słowo, które zaczyna żyć. Kiedy na tych rekolekcjach rozmawiałem z jedną panią tutaj w Gryfinie, to powiedziała, przypomniała mi takie słowa. Mówi, niech ojciec powie ludziom, przypomnij to, co papież kiedyś powiedział Jan Paweł II. Kto ufa, niech się nie lęka. Kto ufa, niech się nie lęka, choćby nie wiadomo, co było trudnego w twoim życiu. Nie bój się. To, co Jezus mówił, wypłyń na głębię, nie? Ale kto ufa, ten się nie lęka. O tym też mówił papież Benedykt XVI. Mam sobie tak zapisane, bo o tym będę dzisiaj mówił w Gryfinie. Kto wierzy, nigdy nie jest sam. Kto wierzy, nigdy nie jest sam. Kochani, dzisiaj tak bardzo krótko, bo też tutaj nie mam czasu, bo na tych rekolekcjach jestem trochę zagoniony. Też i też, też i tak, też i nie, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Ale tutaj mam jakiś kiepski internet, a nie chciałbym, żeby się to nagranie znowu wrzucało w internet miliony lat, dlatego też nie chcę jakoś to przegadać, ale zapraszam Cię, tak jak zawsze, żebyś spotkał się z Słowem Bożym. Ciągle proszę, już dzisiaj nie wiem, będzie już prawie 30 odcinek chyba, nie wiem, czy 30, czy 29. No ale gdybyś miał taką ktoś z Was odwagę, żeby napisać jakiś komentarz, podzielić się swoim słowem albo w prywatnej wiadomości, jak Ciebie to słowo dotyka, to byłoby zaje fajnie, jak to mówię, zaje super. Też bym był bardzo wdzięczny, bo ja też potrzebuję Waszego świadectwa w tym słuchaniu Słowa Bożego, w tym spotykaniu. Dzisiaj popatrzcie, już tyle z tych spotkań od początku Środy Popielcowej. To już można w dobre kilka godzin to wszystko zlepić, albo nawet i kilkanaście. No to są piękne spotkania. Czasem tam piszecie, kilka osób takich mam, wiernych fanów, którzy piszecie tam, że dziękujecie za to słowo, za te komentarze. Dla was to jest bardzo ważna sprawa i dobrze wam się tego słucha. Też wam dziękuję za to. Nie po to, że jestem głodny tego, ale też potrzebuję, żeby wiedzieć, że to ma sens, to też to, co robię. To, co wspólnie robimy, bo chciałbym, żeby to była taka wspólna praca, wspólne dzieło, że ja coś tam komentuję, ale przede wszystkim też wspólnie czytamy, wspólnie się ze Słowem Bożym spotykamy. I chciałbym na pewno, żeby owocem tych spotkań właśnie było taka zażyłość ze Słowem Bożym, żebyście sięgali do tego Słowa Bożego, do liturgii Słowa danego dnia, żebyście się tym karmili, co nam Pan Bóg daje, bo On nas nie zostawia. Jezus mówi, szukam nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Szukać woli tego, mnie posłał. Szukamy przez bliskość, przez kontakt z Bożym Słowem. Tak się szuka woli Bożej i tak się też ta wola Boża w moim życiu dokonuje. Kiedy mam otwarte uszy, a tak naprawdę serce otwarte na Boże Słowo. Kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Z każdego z Was się bardzo, bardzo cieszę. I też się za Was modlę i pamiętam o Was. Też o tym pamiętajcie. Ale pamiętajcie, że tak naprawdę Pan Bóg tylko nas pamięta tak, jak to mówią, non-topper, cały czas, 24 na H.
na 7, czy tam jakieś po prostu non-stop. Pan Bóg nie ma szabatu od nas, Pan Bóg nie ma wakacji, że sobie odpoczywa od nas, bo Pan Bóg nas kocha. I gdybyśmy ktoś, który ze świętych powiedział, gdyby Pan Bóg nas przestał kochać chociażby na 1/100 sekundy, nie? To przestalibyśmy istnieć. Dlatego, że tutaj jesteś, że słuchasz, że oglądasz, że żyję, że jem, że mi smakuje albo nie smakuje. To jest owoc tego, że jestem kochany przez Pana Boga. Żyję dzięki Jego miłości, Jego miłosierdziu. Że On się nade mną jeszcze lituje, że jeszcze pozwala mi żyć, to ja się nadziwić nie mogę, a nie wiem jak Ty. Niech Was Pan Bóg błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.